No to ja tak mówiłem, no, mogę jutro do pracy. Jak ma pomysł na siebie, to...
Za mną? Marsz!
Szanowni Państwo, najpierw rozpoczniemy sygnałem baczność, następnie zostanie wprowadzony sztandar, będą przy sygnale werble złożone wiązanki kwiatów, później formujemy kolumnę.
Módlmy się za wszystkich uczestników walk o niepodległość naszej ojczyzny, których groby znajdują się w naszej ojczyźnie i rozsiane są po całym świecie, aby Pan nagrodził ich cierpienia i śmierć życiem wiecznym. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych rodaków poległych na frontach drugiej wojny światowej, w obozach i miejscach kaźni, za poległych, którzy odzyskiwali wolność naszej ojczyzny w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, aby radowali się szczęściem w niebieskiej ojczyźnie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy?
Otwieraj, nie pytaj, hejniacy, otwieraj, nie pytaj, hejniacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty całe płonie, za nami piechoty całe płonie.
Nie ma takiej wioski, nie ma takiej chatki, gdzie by nie kochały ułana mężatki. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za nami poleci.
Dzisiaj jest to trzecia rocznica odzyskania niepodległości. Gromadzimy się w naszym kościele, aby wspólnie modlić się o pomyślność ojczyzny, aby Bogu polecać tych, którzy oddali życie za ojczyznę, tak w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, jak i na przestrzeni całego dwudziestego stulecia. A ponieważ czas jest szczególny, to myślę, że gromadzimy się dzisiaj też po to, aby sobie zrobić rachunek sumienia z naszej miłości do ojczyzny. A ten obowiązek, jak słyszeliśmy w słowach świętego Jana Pawła drugiego, wypływa, zresztą o tym mówi też katechizm Kościoła katolickiego, wypływa z czwartego przykazania, bo Polska jest naszą matką, a rodacy siostrami i braćmi.
Pani Monika ma śpiewniki, jak ktoś nie wziął. Zapraszamy.
Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota.
Sztandarowy. Baczność! Na prawo, patrz! Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej marsz!
Kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Późna miła niespodzianka. Możesz iść, ale weźmiesz na
Ile jeszcze, słuchajcie, kto jeszcze nie ma, proszę podchodzić, żebyśmy wiedzieli, ile trzeba nałożyć.
No właśnie.
Łyżek nie ma.
Już są łyżki. No, można tu chleb.
To jest, Mikołaj, to jest grane.
Albo jestem taki głodny, tak mi smakuje ten gyros. Naprawdę dobry. Wyjdzie na ten.
Z boku ołtarza. O, żartowałem. Jako trzecie skrzydło na księdza? Czwarte.